Dzisiaj z nami jest Tomek Grzesik z Bibby Financial Services Polska. Tomek jest człowiekiem od factoringu i od Customer Experience również i od zarządzania relacjami z klientami. Cześć, Tomku.
Cześć, witajcie. Dzień dobry.
I jest też oczywiście ze mną też Dominik.
No witam, witam wszystkich serdecznie i porozmawiamy dzisiaj na temat bardzo pokrewny, tak jak już Łukasz wspomniał, Customer Experience i Customer Success. Nas oczywiście interesuje bardzo ten aspekt sukcesu klientów. Dlatego takim pierwszym pytaniem, które tutaj byśmy chcieli zadać i jednocześnie, żeby trochę lepiej poznać Twoją branżę, bo zakładam, że są osoby, które nie będą wiedziały do końca, o czym my mówimy, czym factoring jest. Sam miałem, szczerze mówiąc, takie blade pojęcie na ten temat, zanim porozmawialiśmy po raz pierwszy. Więc może powiedz nam na początek, jak firmy faktoringowe, takie jak Bibby Financial Services, pomagają klientom osiągać sukces biznesowy. W skrócie, o co chodzi?
Oczywiście to, tak jak wspomniałeś, nie, na pewno nie jesteś jedyny, który tutaj zastanawia się, czym jest factoring. Zazwyczaj ludzie, którzy nie siedzą w branży, myślą, że jest to firma, która wystawia faktury. Nie. Factoring to przede wszystkim narzędzie finansowe, które pozwala firmom utrzymać płynność finansową i rozwijać się bez ograniczeń właśnie wynikających na przykład z opóźnień w płatnościach od kontrahentów. Pomagamy naszym klientom skalować ich biznesy, zwiększać sprzedaż, no i unikać problemów z cash flow. Także to tak w skrócie, czym jest factoring. A jeżeli chodzi o sam sukces klienta faktoringowego, to przede wszystkim unikanie tych opóźnień w płatnościach, czyli cash flow, takie stabilne cash flow. No i dla nas sukces to jego zdolność właśnie do takiego stabilnego wzrostu, unikanie tych problemów z płynnością finansową, o której wspominałem. Naszym zadaniem jest zapewnić klientowi wsparcie w postaci właśnie finansowania. No i jeśli klient rozwija się, korzystając z naszych usług, no to myślę, że to jest dla nas największy sukces, tak? Największy sukces.
To ja mam takie pytanie od razu, no bo to jest w sumie taka usługa bardzo mocno związana z kondycją ogólną firmy, z którą współpracujecie. Jak głęboko jesteście w biznesie klienta zanurzeni? Jak głęboka musi być ta wiedza takiego doradcy po waszej stronie? Czy wy staracie się zrozumieć, jak klient korzysta z waszej usługi, jaką on ma w ogóle strukturę finansową, jakie ma właśnie wyzwania związane z tymi zatorami, czy z cashflow, o którym wspomniałeś? Jak głęboka musi być wiedza indywidualnego doradcy po waszej stronie, żeby realnie wesprzeć klienta w W takim no, sensownym budowaniu jego finansów.
Jasne, to współpracując z firmami staramy się dobrze rozumieć ich branżę, cykl rozliczeń, strukturę finansową, no i oczywiście potencjalne ryzyka. Doradca musi znać nie tylko mechanikę faktoringu, czy tam sposób działania faktoringu, ale także całe otoczenie biznesowe klienta, jego kontrahentów, specyfikę rynku, wyzwania finansowe. No, znając to wszystko i posiadając tą wiedzę, jesteśmy w stanie klientowi dowieść lepszą usługę, lepszej jakości, no i pomagać mu doraźnie, tak? Doraźnie mu pomagać.
Tak by the way, w ogóle jakie to jest ciekawe, jak głęboką musi mieć wiedzę opiekun klienta w danej sekcji, w danej branży, w której on pracuje i jak różnie wygląda w ogóle ten sukces klienta, bo my właśnie w naszych podcastach mówimy zawsze z innymi osobami na ten temat, jak wygląda ich produkt i no jasne, że chcemy też zareklamować fajne produkty zawsze, ale też mówimy o tym dlatego, że każdy produkt ma zupełnie taką inną charakterystykę i fajnie jest usłyszeć od ciebie właśnie, jak zupełnie inaczej może ten sukces klienta wyglądać, niż my sobie wyobrażamy i jak bardzo to się różni w zależności od klienta. I tutaj pociągnę już we właściwe pytanie to ten wywód. Czemu właściwie tak rozmawiamy na ten temat? Mianowicie, no ta wiedza musi być super pogłębiona, tak jak mówisz. No ale tych klientów macie różnych, bo tam ta skala może być gigantyczna, może to być mała skala, o tej skali zaraz pewnie jeszcze za chwilę powiesz. W związku z czym wyobrażam sobie, że ten indywidualny doradca musi mieć super głęboką wiedzę, zwłaszcza jak mówi do tego swojego klienta takiego enterprise, tego z wyższego pakietu, co faktycznie więcej faktoringuje, ale wiele rzeczy musi się też pewnie dziać przez automatyzację, no bo zakładam z naszych wcześniejszych też rozmów, że macie też klientów mniejszych, więc tutaj po CS-owemu to by było, że mamy bardziej high touch i low touch, że ten high touch, czyli ten klient z głębokim dotykiem, w którym chodzimy głęboko w interakcję, i low touch tam, gdzie bardziej automatyzujemy, mniej jest tych interakcji osobistych. Jak dużo się tu dzieje przez automatyzację, jak wiele przez indywidualne wsparcie, jak to jest mniej więcej rozłożone w takiej branży?
No oczywiście dzięki cyfryzacji wiele procesów, na przykład od wnioskowania o finansowanie po raportowanie czy analizę finansową, jest zautomatyzowanych. Klienci też korzystają z intuicyjnej platformy online, która eliminuje zbędną papierologię, czyli przesyłanie, nie wiem, dokumentów poprzez maila, skraca też czas oczekiwania na wypłatę środków, czy też pozwala klientowi stworzyć odpowiednie raportowanie, które jest niezbędne mu do rozliczeń, na przykład z nami, tak? No i pomimo tych wszystkich rzeczy, które wymieniłem, wciąż istnieje duża przestrzeń dla indywidualnego wsparcia, szczególnie w takich sytuacjach nietypowych. Dla nas najważniejsze jest to połączenie automatyzacji i personalizacji. Ten doradca, w naszej firmie doradcy klienta pracują ponad 10 lat. Ponad 10 lat. Nie mamy doradców, którzy pracują krócej. No i ta wiedza jest ogromna.
Super retencja.
Jest ogromna i to jest wieloletnie doświadczenie. Firma na rynku jest ponad 20 lat. Mamy też pracowników, którzy są z nami od początku. I ja bym tą wiedzę doradców podzielił na branżę, tak? Bo każda branża ma jakąś swoją specyfikę. No i wiadomo, że jeżeli mamy dwóch, trzech klientów z tej samej branży, no to jakby ta specyfika jest taka sama i można według jakiegoś szablonu obsługiwać danego klienta z tej samej branży, tak?
To macie długie i trwałe te relacje z klientami, bo o to chciałem spytać, ale to już wynika z tego, co powiedziałeś. Ale tak sobie myślę, że jak ktoś tak długo pracuje i tych firm tak narasta, narasta, narasta z czasem, no to ciekaw jestem, ilu firmom jest w stanie pomóc taki indywidualny doradca, tak? Czyli jakie jest takie capacity na człowieka?
Więcej klientów, CSM wytrzyma. Jak to wygląda?
Teraz niedawno dokonaliśmy segmentacji, bo wcześniej takiej stricte segmentacji nie mieliśmy. Dokonaliśmy segmentacji, która opiera się na wysokości limitu, udzielonego limitu faktoringowego. No i w tym mniejszym doradca może obsługiwać nawet kilkadziesiąt firm, tych mniejszych firm z mniejszymi limitami. No a przy tych większych klientach bardziej jakby bardziej są bardziej czasochłonni, pracochłonni. I tutaj no, ta liczba jest mniejsza, tak? Ta liczba mniejsza jest na doradcę.
Okej. A czy macie też support jakiś? Czy jakby taki niezależny od tych doradców finansowych? Czy...
Czy tak, ja powtarzam, że mamy wielopoziomową strukturę obsługi klienta, to pewnie jak to wszyscy wiedzą, że każdy w firmie powinien być odpowiedzialny za customer experience. Tak jest też u nas. No my oczywiście doradca klienta jest na pierwszej linii kontaktu, ma też ogromną wiedzę i ma też duże umocowania jednoosobowe, jeżeli chodzi o obsługę klienta. No ale ściśle współpracujemy oczywiście z działem ryzyka, z działem prawnym. Mamy też wewnętrzny zespół wsparcia, który pomaga nam w kwestiach operacyjnych, technicznych czy też procesowych. Tak? Taka wielopoziomowa struktura obsługi klienta, no ale na pierwszym froncie doradca klienta, który też współpracuje ściśle z relationship managerem, także tak to u nas wygląda.
Bardzo fajnie, ciekawie role podzielone i każdy ma jakby swoją działkę, w której może być dobry, ale też myślę, że tutaj bardzo wspiera obsługę klienta digitalizacja waszej firmy, bo jak sobie tak badaliśmy grunt, rozmawialiśmy, o czym będziemy dzisiaj mówić, to wspomniałeś, że zmieniliście trochę paradygmat obsługi klientów na bardziej cyfrowy. To może wspomniałbyś coś na temat tego procesu, bo myślę, że to jest proces, z którym wiele firm, również tych, które nas słucha, może się borykać.
No w zeszłym roku Dokonaliśmy wielkiej zmiany dla naszej firmy. Tak jak wspominałem, Bibby na polskim rynku jest ponad 20 lat, bodajże 23 lata. W faktoringu są dwa systemy rozliczeń. Rozliczenie per saldo i per faktura. Ten per faktura jest bardziej czytelny zarówno dla klientów i mniej pracochłonny dla pracowników. No i my właśnie w zeszłym roku dokonaliśmy zmiany, to była wielka zmiana dla nas systemu rozliczeń. Za tym się oczywiście wiązały zmiany umów z klientami, negocjacje, więc to był rok pełen wyzwań. No i dokonaliśmy też zmiany systemu operacyjnego zarówno po stronie klienta, jak i po stronie back-office'u. No i jak to bodajże ta zmiana dokonała się w maju, z tego co pamiętam. No i był to ciężki, no kto z nas nie był świadkiem transformacji czy zmiany systemu w jakiejś instytucji, to wie, że za tym płynie wiele, wiele wyzwań. My spotkaliśmy się z tym, że klienci oczekiwali od nas takiego wsparcia technicznego, no bo dla nich to też była zmiana, nowe, oczywiście wcześniej były wysyłane do klientów instrukcje, jak system będzie wyglądał, co się zmienia, no ale wiadomo, że na żywym organizmie klienci mieli wiele, wiele pytań, mieliśmy falę telefonów, musieliśmy się z tym uporać, ale myślę, że po okresie 2 miesięcy już mogliśmy powiedzieć sobie, że się udało, że klienci są zadowoleni, że my jesteśmy zadowoleni. Dzięki temu klienci mają jasne informacje w systemie, wiedzą, z czego wynikają środki, które otrzymują, mają łatwiejsze raportowanie. Także ta zmiana była ogromnym wyzwaniem dla nas wszystkich. No ale tak jak wspomniałem, udało się i teraz dowozimy klientom jeszcze lepszą usługi, jeszcze lepsze usługi, tak?
No, Łukasz, przed kolejnym pytaniem tak mi jeszcze przeszła taka myśl przez głowę. No bo padło tutaj w sumie od ciebie, że był pewien opór, prawda, od klientów, bo tam trzeba było im dać wsparcie techniczne, był ten okres przejściowy, który zawsze wywołuje jakieś trudności. Był przy tej zmianie jakiś na przykład opór wewnętrzny, jeżeli możesz powiedzieć? To znaczy, że ojejku, musimy się uczyć nowego narzędzia, czy to na pewno jest potrzebne? Jak to wyglądało wewnętrznie?
Myśleliśmy, że ten opór będzie, no bo tak jak wspominałem, mamy pracowników, którzy pracują u nas wiele lat. A po co to zmieniać? Było dobrze, wiecie, to są te obawy.
No tak.
Ale bardzo mile się zaskoczyliśmy, ponieważ ta zmiana po stronie jakby firmy, po stronie pracowników przeszła gładko. Oczywiście to też było wyzwanie dla nich, ale przeszła gładko. No i jest teraz naprawdę okej.
A w takiej transformacji da się, tak już z swojego doświadczenia z zeszłego roku, czy przy takiej dużej zmianie da się automatyzować cokolwiek bez utraty jakości dla klientów, czy to jest jednak coś, co trzeba wziąć na swoje barki i po prostu dźwignąć?
Na one-to-one'ach.
Zwłaszcza, że automatyzujecie dużo.
No, w ostatnim czasie bardzo dużo zautomatyzowaliśmy. No też na rynku faktoringowym powstają fintechy. No i żeby nie być w tyle, też musimy iść do przodu i też szukać nowych rozwiązań, szukać nowych pomysłów i też je wdrażać. Tak? Czy da się coś zautomatyzować? Trudno mi powiedzieć. Nie da się na pewno wszystkiego przewidzieć. To zawsze coś nas zaskoczy, zawsze coś się wyskoczy, zaskoczy, wyskoczy, więc chyba trzeba to przeżyć po prostu.
Jasne.
<laughs> Tak to zawsze wygląda. Przynajmniej przy tych transformacjach, przy których ja uczestniczyłem, to zawsze tak wyglądało. Nie wiem, może z czasem się to zmieni, może z czasem znajdą osoby wprowadzające zmiany na to rozwiązanie, tak? Czy powstanie jakiś program.
Jasne.
Mówimy bardzo dużo o różnych metodach pracy, no bo tu przez automatyzację, trochę tych klientów indywidualnych, trochę skali. No właśnie, jak wy pracujecie z klientami, tak jakbyś miał uogólnić? Czy bardziej stawiacie na spotkania online, spotkania tradycyjne, maile, czy to jest bardziej regularne, czy bardziej ad hoc? Jak to wygląda w ogóle w takiej branży?
Nic nowego nie powiem, że dużo w tej sprawie zmieniła pandemia. No i to wszystko teraz, obecnie wszystko zależy od klienta. Niektórzy wolą kontakt online i samoobsługowe narzędzia. Inni oczekują regularnych rozmów i spotkań. Oczywiście każdy klient ma numer pracy, więc w każdej chwili może w godzinach pracy zadzwonić i zapytać się, co się dzieje, albo poprosić o jakąś zmianę, wydać jakąś inną dyspozycję. Pomimo tego, że świat idzie w kierunku właśnie spotkań online i nasi klienci w ostatnim badaniu NPS wyszło, że bardzo duża część klientów to są klienci do 40 roku, do 43 roku życia. No i wiemy, że ten segment klientów bardziej jest taki online i właśnie stawia na te narzędzia samoobsługowe. No ale też mamy sporo klientów powyżej 43 roku życia. Bardzo dużo jeździmy do klientów. Te spotkania odbywają się w siedzibie klientów, szczególnie u tych większych klientów z większymi limitami. I myślę, że to są najcenniejsze badania jakości. <laughs> I taka wizyta u klienta. Po pierwsze, poznajemy klienta, poznajemy jego pracowników, poznajemy siedzibę, jego linię produkcyjną. Po drugie, podczas takich rozmów na gruncie u siebie klient bardziej się otwiera. No i te wywiady pogłębione, które są tam robione, najwięcej przynoszą dobrego i najwięcej przynoszą zmian w naszej firmie. Nie? Tak po takiej powrocie, ja na przykład jak jadę do takiego klienta, po powrocie mam głowę pełną pomysłów, bo też uczestniczę w takich spotkaniach i też jeżdżę. I już wsiadając do telefonu, pierwsze dwa, trzy telefony to są właśnie gdzieś telefony, ej, może byśmy to zmienili, albo musimy na przyszłość robić to, bo widzisz, ten klient to zauważył na przykład, albo ten klient chciałby, żeby tak to wyglądało.
Ja to bym jeszcze dopytał, bo i teraz, i wcześniej wspomniałeś o segmentacji i ta segmentacja ewidentnie się przewija i tak jakby historycznie i właśnie związana z nowymi technologiami. Moje pytanie jest takie, Jak wy w ogóle podchodzicie do tej segmentacji? W sensie, czy segmentacja to jest demografia, na przykład, nie wiem, właśnie klienci bardziej techniczni, mniej techniczni? Na pewno, wiadomo, segmentujecie, jeśli chodzi o skalę klientów, czyli enterprise, entry level i tak dalej. To jest raczej oczywiste, ale pojawiają się też jeszcze czasem takie, w tym co mówisz, właśnie jakieś wskaźniki na to, że być może inaczej segmentujecie, tak? Że nie wiem, jakąś branżę, czy na przykład są specjaliści od branży, albo właśnie ktoś, kto woli pracować z młodymi. Jakiekolwiek tego typu podziały klientów stosujecie?
Podsumujmy, jeżeli chodzi o tą segmentację u nas. U nas są dwa podstawowe, obecnie są dwa podstawowe wskaźniki do segmentacji. To jest region, jest zachodnia Polska i centralna, wschodnia Polska, bo mamy oddział zarówno w Poznaniu, dział obsługi klienta w Poznaniu, jak i w Warszawie, więc to jest podstawowy podział. I drugi podział obecnie to są limity faktoringowe, tak? Czyli wielkość klienta, wielkość udzielonego finansowania. To, o czym wspominam, czyli na przykład o tym wieku klienta, to bardziej sprawa komunikacji z klientem, czyli będziemy chcieli wziąć pod uwagę to ostatnie badanie i na przykład przygotować odpowiednią komunikację, która będzie po prostu wysyłana do klientów w zależności tam od wieku. Tak, no i mamy też branżę, tylko że już nie dzielimy, każdy doradca jakby obsługuje każdą branżę, tak?
Okej. Czyli jest multidyscyplinarny.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Multitasking jest.
No ale to tak samo tak naprawdę, dopóki masz dobrą znajomość tej branży tak core'owej, w której jesteś, to da się to zrobić. Analogicznie na przykład ja pomagam klientom z branży technical writingu, czyli piszą dokumentację techniczną, ale wiesz, mogą ją pisać dla software albo dla produktu takiego namacalnego, jakiegoś, który się produkuje w fabryce. No i też trzeba i takiego, i takiego obsłużyć, więc faktycznie tutaj jest taka multidyscyplinarność w każdym produkcie, podejrzewam. Trzeba tu też mierzyć oczywiście sukces tych klientów. W Twojej branży no to bardziej doświadczenia klientów, z racji, że jesteś Customer Experience Managerem. Więc jakie mierniki tu stosujecie? Na co patrzycie, żeby faktycznie wiedzieć, że ten klient, że dobrze mu idzie, że ma dobre te doświadczenia, że wszystko jest pozytywnie i że klient jest usatysfakcjonowany?
Przede wszystkim dwa razy w roku, po pierwszym półroczu, no i po drugi, na koniec roku przeprowadzone jest badanie NPS. No i to dla nas jest duża kopalnia, jakby taka skarbnica wiedzy i na podstawie tych badań tworzymy action plan na kolejne pół roku z tych obszarów, które zostały tam przez klientów wskazane do poprawy. Rejestrujemy na bieżąco reklamacje od klientów telefoniczne. Przede wszystkim to są telefoniczne reklamacje, czyli doradca klienta po skończonej rozmowie z klientem, jeżeli klient wyraża jakieś niezadowolenie, no to ma obowiązek zarejestrowania takiej reklamacji. No i raz w miesiącu w większym gronie spotykamy się i analizujemy te reklamacje, wyciągamy wnioski, czy też próbujemy wprowadzić jakieś odpowiednie działania. No i tak jak już Wam wspomniałem, chyba najlepszym narzędziem dla nas są te wizyty u klientów i te wywiady pogłębione. To jest to, co daje nam najwięcej. I na podstawie tych wywiadów wprowadzamy wiele zmian.
A te zmiany, które robiliście, ten frontowe i backendowe, no to tak jak powiedziałeś, no to była duża zmiana. One miały duży wpływ na ten NPS i jak to w ogóle wyglądało?
To też głos klienta. Tak, to też te zmiany, które wprowadziliśmy, to też głos klienta, tak? To też głos klienta. Klienci oczekiwali od nas, chcieli zmiany, może nie oczekiwali, ale chcieli zmiany i tą zmianę wprowadziliśmy. A twoja druga część pytania jak brzmiała?
Znaczy jak to wpłynęło na NPS i na ten, no nazwijmy to na ten effort, który się wiąże z używaniem softu, nie? Czy usługi.
To tak jak wspominałem, NPS jest wykonywany 2 razy w roku i właśnie po wprowadzeniu, w maju wprowadziliśmy system, a w czerwcu było wykonywanie badania NPS. No to muszę się przyznać, że wskaźnik spadł bardzo mocno, ale to wynikało z tego chaosu, który panował po wprowadzeniu. Klienci chcieli, no jakby musieli się zaadaptować też w nowym rzeczywistości. Ten system BBNet, no to jest BBNet, tak się nazywa nasz system właśnie front office. To jest system, na którym klienci pracują codziennie. Czyli codziennie tam wchodzą, codziennie tam wgrywają faktury, codziennie tam ściągają raportowanie, codziennie sprawdzają.
I szukają pieniędzy.
Dokładnie, sprawdzają, ile mają pieniędzy. Więc w pewnym momencie, jak im zmieniliśmy szatę, pomimo tego, że jakby cały kwiecień była kampania, jak to będzie wyglądało, zmieniliśmy szatę, no to i każdy zaczął dzwonić, gdzie może to sprawdzić, panie Tomku. No to ta linia też była oczywiście telefonu zajęta i nie otrzymywał tej informacji od razu. No to był to chaos. No i zaraz chwilę potem było badanie, więc ten wskaźnik spadł. Później przez okres wakacyjny prowadziliśmy kampanię informacyjną, znowu telefonicznie z klientami, gdzieś ich informowaliśmy, tłumaczyliśmy nowe zasady rozliczeń. No i całe szczęście po drugim półroczu wskaźnik powrócił do wartości sprzed wprowadzenia systemu.
Trochę się tego nie dało tutaj uniknąć, bo jednak robiliście co pół roku ten NPS i to jest dobra praktyka.
Nie da się, nie.
I tu właśnie o to chciałem też zahaczyć, że warto pamiętać, żeby ten NPS robić bez okazji. To znaczy, że on nie powinien iść po jakimś konkretnym evencie. Tu akurat tak się nałożyło, musiało się tak nałożyć, bo to było co pół roku, ale no wyobrażam sobie, że może ktoś chcieć puścić NPS, o, bo teraz mieliśmy fajną kampanię, puśćmy NPS, zapytajmy dzisiaj klientów.
Tak się nałożyło, no.
No wiadomo, że będzie wyższy na przykład, bo zrobiliśmy coś fajnego, prawda? NPS się robi Bez okazji, bo nie powinno być wpływu żadnych czynników zewnętrznych w miarę możliwości.
Dokładnie.
Fajnie tutaj podkreślić tą waszą dobrą praktykę na temat NPS-u, bo no my będziemy jeszcze mieć taką rozmowę z Łukaszem kiedyś na ten temat. Wszyscy mówimy o tym NPS-ie, bo on jest tak osadzony od lat, a niekoniecznie dobrze go wykonujemy. Dlatego fajnie usłyszeć, w jaki sposób to robicie. A dużo bazujecie jeszcze na na przykład komentarzach z tego NPS-u, czy patrzycie bardziej na tą zmianę liczbową tego wyniku, czy klienci też na przykład zostawiają tam też jakieś komentarze, czemu dali taką, a nie inną ocenę, jak to wygląda kwestia kategoryzowania tych komentarzy?
Tak, oczywiście. Patrzymy oczywiście na wskaźniki. My też się porównujemy. Bibby to jest, to są też oddziały w innych krajach. Jesteśmy brytyjską spółką i mamy oddziały w innych krajach, więc też się porównujemy na tle innych krajów, jeżeli chodzi o to badanie NPS. Jeżeli chodzi o komentarze, to one są bardzo, bardzo tutaj wnikliwie sprawdzane i wnikliwie weryfikowane. Klienci mogą też w tym badaniu ujawnić swoje dane lub nie. Większość ujawnia swoich danych i widzimy, która firma jakie ma zastrzeżenia, więc też później indywidualnie do nich wracamy. Co do tych zastrzeżeń wyjaśniamy różne kwestie, więc tak to wygląda u nas, nie? To bardzo wnikliwie ten NPS, on jest też szeroko na forum omawiany. Akcje, które wprowadzamy po badaniu, też są udostępnione ogólnofirmowo i też są weryfikowane, czy aby na pewno są wdrożone.
To jest też ważne, że ten NPS jest akcyjny, bo takie mierzenie dla mierzenia to jakby jeszcze nic nie daje, to z tego coś musi wynikać.
Nie, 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 nie. To u nas jest tak, takie akcje, które wprowadzamy, no musimy też odpowiednio, może inaczej, akcje, które sobie gdzieś ustalimy na kolejne pół roku, żeby poprawić ten wynik, no są weryfikowane i uważnie musimy wpisywać, czy aby na pewno nam się udaje wprowadzić przez najbliższe pół roku, no bo później ktoś nas zweryfikuje, nie?
I rozliczy z tego. A to ja mam takie dopytać, bym chciał.
I rozliczy.
Uważasz, że to jest wasza przewaga konkurencyjna na rynku albo element strategiczny, ta obsługa klienta i to taka akcyjność patrzenia na to? Na tle konkurencji, czy...
Myślę, że tak. W ogóle to może też Wam wspomnę. Faktorzy firmy faktoringowe dzielą się na bankowych faktorów i pozabankowych. My jesteśmy w tej grupie pozabankowymi, jesteśmy faktorem pozabankowym. No i ci pozabankowi są drożsi, bo też pożyczają pieniądze, żeby móc pożyczyć innym pieniądze, a bankowi mają jakby swoje pieniądze. Więc my musimy dowozić jakość, ponieważ jesteśmy drożsi, więc klient, żeby móc z nami współpracować, musi coś mieć za tą cenę, coś więcej niż mógłby mieć w banku, tak? I my bardzo dbamy o tą jakość i tą jakość musimy dowozić. I powiem Wam, że też takim miernikiem dla mnie super są klienci boomerang. Poczekajcie. <laughs> To wytniemy.
<laughs> <laughs> Dobre pytanie.
Jak nazwać?
Ci klienci, wiemy, o co chodzi. Ci, co są jak bumerang.
Tak, dla mnie dużym miernikiem naszej jakości są klienci, którzy powracają. Przychodzi czas, że idą do banku, współpracować z bankiem i po roku wracają do nas i mówią, wolą z nami współpracować, wolą drożej zapłacić, ale mieć tego doradcę po drugiej stronie, który pomoże, który doradzi, który wesprze, który będzie chciał rozmawiać, jak będzie źle, przyjdzie zły czas u tego klienta, tak? I to są te opinie, i to są te właśnie akcje, czy te powroty, które najbardziej cieszą. A uwierzcie mi, jest ich sporo.
Ja jeszcze mam taką jedną obserwację kolejną, bo tu to, co robią ci doradcy, no to właśnie jest wypisz, wmaluj customer success. Zajmują się tym, żeby ten klient osiągnął z wami sukces, był szczęśliwy, usatysfakcjonowany, miał wyniki. Ale też zastanawiam się, bo oni raczej nie mają w stopce tytułu Customer Success Manager, prawda? Mają raczej chyba inne tytuły, czy takie mają? Jak są tytułowani ci doradcy? Czy są po prostu doradcami klienta?
Stopniowanie, tak. To są doradcy klienta ze stopniowaniem, czyli młodszy doradca klienta, doradca klienta i starszy doradca klienta.
Pytam o to, bo jest to o tyle ciekawe, że jeżeli grzebiemy już w branży Customer Success, może nam się zdawać, że musisz mieć właśnie taki, a nie inny tytuł, a nie trzeba być Customer Success Managerem, Customer Experience Managerem czy Customer Success Specialist, whatever, żeby pomóc klientowi osiągać jego sukces, więc tutaj ten tytuł tak do końca nie ma znaczenia. Także też mi to przeszła taka myśl bardzo głęboka. Natomiast ja Cię jeszcze zapytam o jedno pytanie. Łukasz już tutaj się powoli uśmiecha, bo ja je zawsze zadaję na koniec wywiadów, na koniec rozmów, żeby zbadać tutaj różną perspektywę w zależności od branży. A tu mam do czynienia z branżą, no dla mnie na przykład bardzo obcą, więc jakbyś miał ująć krótko, jaka jest Twoja definicja sukcesu klienta?
To już chyba wspominałem, no, dla mnie sukces klienta to jego zdolność do właśnie stabilnego wzrostu i unikania problemów z tą płynnością finansową. Jeśli klient rozwija się i korzysta z naszych usług w sposób, który mu realnie pomaga, to jest dla mnie największy sukces, tak?
Bardzo fajna definicja, bo ja tak jeszcze podkreślę dla słuchaczy, wypływają z niej dwie fajne rzeczy. W CS naszym takim świętym Graalem jest NRR, Net Revenue Retention, w którym jest ekspansja, czyli to, jak ten klient rośnie. A ty właśnie wspomniałeś tą bardzo ważną rzecz, ta zdolność do stabilnego wzrostu, czyli żeby ten klient nie tylko nie odszedł, ale jeszcze się rozwijał. To jest ten dla nas jako CSM-ów też bardzo, bardzo, bardzo ważny czynnik.
Klientów, którzy są z nami ponad 20 lat, zaczynali, żeby wam pokazać wolumen, może tak, zaczynali z limitem 400 tysięcy, jesteśmy teraz z nimi na, nie wiem, 20 milionów na przykład limitem.
No to rozwój kosmiczny dla nich faktycznie.
Tak, Niesamowite.
Tak.
Pięknie, pięknie się to ogląda, ten rozwój. Pamiętasz klienta, który zaczynał z tobą, a teraz jedziesz do niego, a tam są wielkie hale, piękna siedziba, no to cieszy, no.
Zdecydowanie, bo możecie oglądać swój wzajemny tak naprawdę rozwój przez te wszystkie lata.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Super. Dzięki, Tomek, za zabranie nas do tej swojej branży, do tego swojego rejonu. Myślę, że dla wielu obcego, który może budzić jakiś, powiedzmy, lęk nawet, bo często tak słyszę, jak rozmawiam z nimi ludźmi, że ta branża finansowa to tak trochę się, wiesz, każdy ma jakieś tam obawy, że może nie jestem na to gotowy, może to jest za trudne, a da się to wszystko fajnie rozłożyć, da się tu też te doświadczenia klienta fajnie nad nimi zapanować i je usprawnić, tak jak opowiedziałeś. Także dziękujemy Ci za zabranie nas do tego Twojego świata i myślę, że do usłyszenia kolejnym razem.
Dzięki wielkie.
Dzięki, dzięki wielkie. Jeszcze tylko nawiązując do twojej wypowiedzi, to fajnie się też obserwuje, jak wzrasta wiedza na temat faktoringu w Polsce wśród przedsiębiorców, bo jak się z nimi rozmawia, mamy też kontakt z odbiorcami naszych klientów. Kiedyś jak się dzwoniło, że dzień dobry, dzwonię z firmy faktoringowej, to a co to, a co to? A teraz już normalnie ta rozmowa jest prowadzona, oni wiedzą, kto dzwoni i w jakiej sprawie, więc to też cieszy. No i branża faktoringowa to od kilku lat najszybciej rozwijający się instrument finansowy. To też pokazuje, no, jak rośniemy i jak ta wiedza rośnie wśród przedsiębiorców. Tak, gdybyście potrzebowali, zapraszam.
Tak. No i fajnie tu budować tą świadomość swojej własnej branży, nie tylko produktu wśród klientów i rynku. Super.
Dokładnie tak.
Dzięki wielkie za rozmowę. Rozmawiał z nami Tomasz Grzesik, Bibby Financial Services Polska. Dzięki wszystkim serdecznie i do usłyszenia.
Dziękuję Wam.
Dzięki.
Trzymajcie się.